Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film, który zaproponowała moja widzka pani Ania. I po tytule możecie widzieć, jak zaczęłam moje przygody z YouTube. I dzisiaj właśnie na te pytanie odpowiadam i też taki film pogadankowy na ten temat. Powiem Wam o początkach mojego YouTube'a, też Wam powiem, kiedy te kanały zostały założone, kiedy mój pierwszy filmik. Jeśli Wam się ten filmik spodoba, to proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. I też chciałabym pozdrowić moją widzkę Kaję, mojego widzka Kamila i też pozdrowić panią Anię. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Jeśli chodzi o ten filmik, czyli całą moją przygodę z YouTube'em, zaczęła się dwa tysiące osiemnastego roku, jak zaczęłam, założyłam swój pierwszy kanał, to był kanał Bella Izabella Game i to był pierwszego sierpnia, jak się nie mylę. Mój pierwszy filmik umieściłam cztery lata temu. To było taki o jeziorze Augustowie. I później dodałam jeszcze dwa nowe filmy w tym roku, czyli powitalny film pogadanka na, moim, na temat mojego kanału, no i moje prace plastyczne, pogadanka. Więc te filmy są na, na, na moim kanale. Oczywiście zapraszam Was na ten pierwszy mój kanał, bo to był mój pierwszy, pierwszy kanał, jaki założyłam, do subskrypcji i do oglądania, bo też niedługo nawet też się nowe filmy pojawią. Mój drugi kanał założyłam trzydziestego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mój drugi kanał był, pierwszy oczywiście był tak mało co dodawałam, miał być tamten właśnie pierwszy kanał na gry, a tutaj miał być bardziej ogólny. Ale wiecie, jak się, jak, jak mówiłam, coś mi się nie udało. I teraz, tak jak mówiłam, na tym pierwszym kanale będą takie D I Y. I to jest taka moja pierwsza właśnie kanał i pierwszy mój film. Zaraz Wam powiem, kiedy powstał mój pierwszy film. Miałam wtedy bardzo krótkie włosy na tym filmie, moi ulubieńcy dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czas temu i zapraszam do obejrzenia tego filmu, mojego pierwszego. Jak mówiłam, wtedy miałam bardzo króciutkie włosy. Tak, trzeciego stycznia właśnie ten film wrzuciłam, jak dobrze pamiętam. Teraz mam dwieście osiemdziesiąt jeden filmu i mam trzysta szesnaście subskrypcji. Oczywiście za każde oczywiście subskrypcje, komentarze, łapki to oczywiście Wam zawsze dziękuję. Dla mnie to jest mega ważne. I tak, jeśli chodzi o wcześniejsze nagrywanie filmów, nagrywa-, nagrywałam takie filmy dla siebie, bo też chciałam się przeswoić z kamerą. Od dziecka zawsze lubiłam kamerę i zdjęcia, więc od dzieciństwa lubię właśnie być tak za kamerą. W dzieciństwie moi rodzice mieli taką dużą kamerę Ja nauczyłam się łączyć na kamerę, zawsze się nagrywałam, więc taki mój pierwszy był właśnie też z kamerą. Jako dziecko też nagrywałam dziadka, e, też swoje wypowiedzi i właśnie od dzieciństwa właśnie ciągnęła mi właśnie do kamery i też do nagrywania. Więc to jest taki mój początek. Zmotywowało mnie tego, żeby nagrywać na YouTube, bo na początku się nie ukrywam, wstydziłam nagrywać na YouTubie. Zaczęłam nagrywać po filmie Panny Joanny i nagrała taki kiedyś bardzo fajny film na temat chyba nagrywania filmu, coś takiego. I powiedziała bardzo fajne słowa, oczywiście dzięki jej słowom właśnie, bo oglądałam też stylizację, czyli Karolinę. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Karolina, jak, jak mnie oglądasz, jak będziesz oglądała. To już nie, nie pamiętam, też Gram Paula oglądałam, więc takich youtuberów właśnie oglądałam. Jeszcze przed nagrywaniem, tak jak mówiłam, nagrywałam właśnie tak dla siebie, też dla kanału i też pamiętam, kiedyś nagrałam i to jeszcze był przed, yy, przed pojawieniem się Belli. Taka ciekawostka. I jak chcecie, to mogę wrzucić filmik, co nagrałam kiedyś dla siebie, jak Bella do mnie pierwszy dzień była. Dajcie znać, czy chcecie, to zmontuję i wam wtedy pokażę. I pokażę, jak była wtedy malutka. Bella miała wtedy cztery miesiące, jak ją przygarnęłam. Moja siostra ją wtedy znalazła. Słuchajcie, co ja mówię. Więc jak chcecie, to piszcie w komentarzu, czy chcecie taki film właśnie o mojej Belli, jak była wtedy malutka i nagrywała się ten film. Między innymi właśnie na kanale mam też te filmy prywatne niektóre. Ja już chciałam nagrywać o wiele wcześniej. Tylko że o wiele wcześniej nie miałam telefonu, którym mogła nagrywać. Miałam taki zwykły telefon klawiaturowy. Też nie miałam odwagi, bo też wszystko z głowy biorę. A jeśli chodzi o pomysły, no to piszę w takim zeszycie. Taki. Też mam inny zeszyt. Mam, ale też chciałabym zmienić nazwę kanału. I też mam do Was prośbę, żebyście w komentarzu napisali Wasze propozycje. To taka moja prośba. Chciałam oddzielny film zrobić na ten temat, ale myślę, że w tym filmie mogę Wam o tym wspomnieć. Chyba nie będę nagrywała drugiego filmu właśnie o tym, tylko tutaj właśnie wspomnę. Możecie pisać w komentarzu właśnie swoje propozycje, tu też mam swoje propozycje. I też w takim innym filmie, no to jest tutaj film na moim kanale, zaraz oczywiście też yy, luknę, o tym właśnie mojej historii nagrywania czy coś, jak to się stało, że zaczęłam nagrywać na YouTube. To jest właśnie film, yy, który tutaj mam i oczywiście Wam yy, ten film Wam podlinkuję, żebyście mogli też obejrzeć w tym właśnie filmie. I tam opowiadałam właśnie, pokazywałam Wam chyba różne takie sprzęty, co nagrywam, czy nagrywałam i też, też Wam opowiadałam o tym. I tak, pierwszym moim taką, e, taką kamerą, sprzętem, który nagrywałam, to był telefon, który dostałam od mojej mamy. Właśnie jest ten mój telefon tutaj w etui.
On jest y, naprawdę chyba w najlepszym stanie. Mój telefon. Tak ma tutaj z tyłu jest, y, wygląda, tutaj Lenovo. I to był właśnie pierwszy telefon, którym nagrywałam na YouTubie. I to właśnie ten pierwszy odcinek, co ja mówiłam właśnie o moich ulubieńcach, nagrywałam się tym telefonem, co wam teraz pokazałam. Później takim Lenovo, teraz też tym, tutaj mam, tym Redmi, Redmi osiem. Nagrywam też teraz, nagrywam też moim aparatem, bo też później zakupiłam aparat. Nie wiem, w którym roku, ale gdzieś może dwa lata temu, czy trzy też lata temu, dwa albo trzy lata temu, tak mniej więcej zakupiłam właśnie ten e, aparat, co teraz nagrywam właśnie film. E, więc tak, i też, w, też moim pierwszym statywem, jeśli chodzi, to był laptop, e, taki, znaczy, med, przepraszam, nie laptop, tylko netbook, później laptop był. E, książki też stawiałam, później jakichś e, innych rzeczach stawałam. Później sobie kupiłam statyw pierwszy z AliExpress za kilka złotych, już go nie mam. Później sobie inne statywy kupowałam, później ten, co teraz tym nagrywam, tym statywem, te filmy. Więc to było moje takie nagrywanie, właśnie sprzęty nagrywania. Chyba miałam dwa albo trzy statywy, jak dobrze pamiętam. Też mikrofony miałam, muszę poszukać, bo teraz gdzieś schowałam. Więc tak zaczęłam tak nagrywać i w ogóle też jeśli chodzi o pierwsze montowanie, to vlog z wakacji montowałam pierwszy. Też mogę Wam wrzucić do, ten link do filmiku. Też nagrywałam chyba pierwszy takim startowym chyba takim do montowania. Tam widać było jakieś tam napisy. Później, i to było właśnie moje pierwsze montowanie. I powiem Wam, że na początku, jeśli chodzi o montowanie, to, to był tak dla mnie czarna magia. Musiałam się nauczyć montować. Bo też niektóre filmiki przedtem mi pomagała siostra montować. Później sama montowałam filmy. Do tej pory montuję sama. I oczywiście montuję w Shotcut, jeśli chodzi, ktoś by był ciekawy, jakim programie montuję Shotcut. Oczywiście też mam link w tym filmie. Jak ktoś był zainteresowany, to jest bardzo darmowy i bardzo e, prosty do obsługi e, montowania program. I do tej pory używam, do tej pory go lubię. Chociaż mam jeszcze inne te dwa do montowania, ale ten taki bardziej dla mnie jest prostszy i szybciej się montuje. Jak, e, jak w tamtym roku mój mąż kupił laptop, co to teraz Wam montuję i montuje filmy, bo na starszym moim laptopie, oczywiście do tej pory mam ten mój starszy laptop, montowałam bardzo długo. No i tak nieraz e, różne rzeczy tam się działy. A montowanie nieraz mi wykasowywało to w ogóle po prostu. No, ten mój laptop, który montuję teraz. To ja wam pokażę, powiem, jaki to laptop to jest. Lenovo. Tak jak ta komórka.
Taka ciekawostka. No i tak jak mówiłam, w Shotcucie montuję film. Tak jak mówiłam, chciałabym nazwę swojego kanału zmienić. Bella Izabella kanału. A i też jeszcze chodzi o oświetlenie. Też miałam pierwsze takie małe oświetlenie. Pierwsze miałam takie, takie kółko oświetlenie. Zaraz wam pokażę. Pierwsze moje takie oświetlenie, co korzystałam, to właśnie taki mały ring był. Takie małe oświetlenie. Później kupiłam takie. Później miałam takie mniejsze oświetlenie, takie większe od tego oczywiście. I to wszystko jeśli chodzi w tym filmiku, co chciałam wam powiedzieć. Jeśli wam się ten filmik spodoba, to proszę was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego.